Dzień dobry, witam na kanale YACHKNIVES. Ja mam na imię Michał, a dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia recenzji folderka Milwaukee z serii Hardline. Firma Milwaukee wypuściła na rynek kilka noży z serii Hardline. Ten model oznaczony numerem 48 22 19 94 jest modelem, który jest jednym z mniejszych z tej serii. Ostrego ma 76 mm, całość ma 175 mm. Bardzo, bardzo fajna budowa, ciekawa pod tym względem, że okładzina jest z jednej strony okładzina wykonana z nylonu i włókna szklanego, z drugiej strony mamy stal po prostu bez okładziny. Klips przekładany, możemy go z jednej, z drugiej strony przełożyć. Natomiast grubość tego noża, no to jest tak naprawdę powiedzmy centymetr, tak? Powiedzmy centymetr, więc tak naprawdę świetnie układa się w kieszeni, nie przeszkadza i po złożeniu świetnie się wpasowuje, nie wystaje nam z krawędzi kieszeni i tak naprawdę nosząc go na co dzień w niczym nam nie przeszkadza. Stal D2, świetna stal tak naprawdę na noże do codziennego użytku, bardzo dobrze trzyma ostrość, długo trzyma tą ostrość, dodatkowo jest łatwa w ostrzeniu i jest no, na dobrym takim poziomie nierdzewności, tak? Nie musimy zbytnio o tą stal się martwić. Głownia pokryta oksydą, wypalony laserem napis Hardline, z drugiej strony mamy znaczek Milwaukee i logo Milwaukee i informację o stali D2. Śmieszną i ciekawą ciekawostką, która występuje w nożach Milwaukee, w sumie Milwaukee znany jest z tego, że produkuje narzędzia, elektronarzędzia świetnej jakości. I ten nóż jest przeznaczony, to jest nóż roboczy, tak? Dlatego jest piktogram informujący o tym, że użytkując taki nóż powinniśmy mieć okulary ochronne, gdyż <clears throat> może dojść na przykład do pęknięcia takiego ostrza, odpryśnięcia i wtedy no musimy się jakoś zabezpieczyć. A raczej firma Milwaukee zabezpiecza się przed ewentualnymi roszczeniami od użytkowników w przypadku, gdyby taki odłamek gdzieś im strzelił w oko. Słuchajcie, ja ten nóż użytkuję ponad rok, pomimo tego, że zobaczcie, on jest dla mnie za mały. On jest dla mnie za mały. Gdzieś ten jeden palec mi, że tak powiem, no przeszkadza. Znaczy może nie palec mi przeszkadza, tylko to wycięcie w tym chwycie, gdzieś mi to upija. Natomiast to mi nie przeszkodziło tak naprawdę nosić go przez cały rok niemalże codziennie. Dlatego, że on świetnie leży w kieszeni. To jest jego niesamowita zaleta, bo tak naprawdę go nie widać, kieszeń nie odstaje, świetnie się wpasowuje, także wielkością do kieszeni jest idealny. Gdyby był troszeczkę większy, tak żeby ten mój chwyt, ja nie mam małych dłoni, rozmiar 10, więc gdyby był troszeczkę ten chwyt pewniejszy, to byłby moim ulubionym folderkiem. Natomiast kwestia jest jeszcze tego, że przy takich rozmiarach i tu dosyć cienkiej cienkim chwycie, kłopotliwe jest, może nie kłopotliwe, ale no nie jest komfortowe otwieranie tego noża. Tak, no trzeba go złapać dosyć mocno, żeby mieć pewność jego otwarcia. Natomiast ten kick jest na tyle mocny, fajny, że no, sprawia przyjemność, tak? Otwieranie, operowanie tym nożem. Natomiast trzeba się przyzwyczaić. Dla osoby, która miałaby mniejsze dłonie, byłby idealny. Okładzina wykonana z nylonu i włókna szklanego jest tu teksturowana, daje dosyć pewny chwyt, tu się nic nie ślizga. Z drugiej strony wykonana jest ze stali albo po prostu to nie ma pokrycia. Dla osób leworęcznych jest możliwość przeniesienia klipsa, natomiast <clears throat> użytkowanie jakby w tej pozycji powoduje, że tu nie niszczy nam się kieszeń, po tej stronie się ślizga materiał, więc wyjmowanie, wkładanie do kieszeni tego noża jest bardzo przyjemne.
Cóż jeszcze? Z takich ciekawostek. Długość ostrza, mówiłem, 7 i 7,6 cm. Osadzenie jest na łożyskach. Niestety nie udało mi się informacji zdobyć, czy to są łożyska ceramiczne, czy nie. A nie chciałem go jeszcze rozbierać, tak? Więc nie miałem takiej potrzeby, więc tym się z Wami nie podzielę. Blokada typu frame lock, stalowa, świetnie trzyma, fajnie tu się wpasowuje. Można też zobaczyć, że w tym miejscu ta farba jest wytarta i to powoduje, że to jest no, taki jedyny element, na który wszyscy zwracają uwagę, że to jest takie wyszlifowane do gołego metalu. W miarę dobrze wypośrodkowane ostrze. I słuchajcie, po roku użytkowania tu nie ma żadnego bicia, żadnego luzu. Ostrze, jak widzicie, oczywiście to jest drop point. Nawet gdzieś delikatnie wygląda tak, jakby to był kształt tutaj recurve, bo nawet ostrząc ten nóż w tym miejscu widziałem, że po prostu nie dochodziła mi osełka. Ostrzyłem na systemie Ruxin, chyba to się tak nazywa. Reckę też tego systemu gdzieś wrzucę, bo mam mieszane uczucia do niego. Ale wracając do noża. Słuchajcie, tak jak wspomniałem, używałem go pomimo tego, że on jest gdzieś taki dla mnie troszeczkę za mały, używałem go, nosiłem go praktycznie codziennie przez rok czasu i wiele razy wracałem się do domu, bo mi czegoś brakowało w kieszeni. Polecam jako takie rozwiązanie, no powiedzmy, no, takie low costowe, bo koszt jest około tam 200 zł, więc jak na tą klasę ostrego, to można go ze spokojem polecić. I słuchajcie, żeby jeszcze Was zaciekawić i zaprosić do subskrypcji, już niedługo starszy brat Milwaukee nóż folder, który ma 20 cm ponad długości i prawie 9 cm ostrego. I to jest coś, czego ja oczekiwałem. Nie było tego noża przez długo, nie był osiągalny w Polsce przez długi, długi czas. Chyba od tego roku jest dopiero osiągalny w dystrybucji Milwaukee. Także sam jestem jego ciekawy. Jak widzicie, on jest jeszcze zapakowany. Także już teraz serdecznie zapraszam na recenzję.